Siemano wszystkim, z tej strony Aksy i zaczynamy kolejny, pierwszy odcinek serwera X5. No niestety odcinek już by był od początku, gdyby nie to, że Radek wyłączył serwer niechcący. Przyznaj się, bo ludzie nie wiedzą, co się stało. Radek? Kurwa, Radek. O ja pierdolę, ale cofka była. No więc nie było save'a. Dobra. Siema, snajper. No, więc już wszystko jasne. O, Radek! Będziesz miał chwilę, żeby wejść na serwer? A, Radek już jest pewnie zmutowany, bo gra w Lola, zgadłem.
Channel switched.
Dostaniesz jak do Radka napisz swój Steam 64 ID.
Znowu kurwa.
Dzień dobry.
Channel switched.
Aksel,
Przywitajcie się wszyscy.
Już nagrywasz? Ja się na serwer nie
Jak to stream leci,
Już leci stream i nagranie.
No to zajebie.
Kurwa, teraz się zgubiłem, w którą stronę hangary.
A jak ktoś pompą pierdolnął.
Ej, Aksu, można z tobą grać, czy nie?
A kto ty jesteś?
Dobra,
Jestem w
W nerwie.
Kto?
Nerwie.
User left your channel.
W nerwie. W nerwie to jest który? A to je ten! Jestem. No to czemu nie jak graliśmy razem w nerwie?
No to możemy grać, no to ja zaraz się loguję na X5, kurwa.
się Aksu, ja tam jestem VIPa wygrać, nie? Żeby nie było.
Chciałbyś.
No ja to wszystko zrobiłem już, kurwa.
Kurde, zastanawiam się, czy by... Nie, no, przenieść live'a z Twitcha na YouTube'a?
Nie wiem, chuj, jeden chuj czegoś.
A to? Ale masz z kamerką Twitcha?
Nie, bo kamerkę dopiero zakupuję. Na razie dzisiaj zakupiłem mikrofon i niedługo do mnie dojdzie.
A to ja mordę chciałem twoją zobaczyć, to nie wchodzę.
<laughs>
A dużo osób?
W tym momencie na live'ie 12 chyba.
Ej.
Pozdrawiam wszystkich.
Te Twitch odpalę.
Czarny to wbijamy?
No ja wchodzę zaraz.
No to weźcie podaj. A, jest. A, S2 Unity, tak? To jest X5?
Tak.
No to już.
Ej, a o co chodzi tutaj, bo ja nie wiem. Tu piszę, tutaj czarny, jak nick wpisałeś pod tym, to wszystko do tego konkursu?
Co? Nie, musi...
Musisz nick udostępnić i lajkować.
Ale udostępnić ten post?
Tak. Masz wszystko napisane na filmie na YouTubie.
Tak.
A, to jest na YouTubie.
U mnie na kanale.
Ja już udostępniłem, mam wszystko. Może VIPa wygram.
A, to trzeba to udostępnić, gdzie nick pisałem, tak?
No.
A, co ja? No jak chcesz na X5, to X5, na X2, to na X2.
Tak. No, od razu jak jesteście na żywo, to znaczy osoby, które są na streamie, zapraszam na Facebooka, gdzie możecie wziąć udział w konkursie na VIP-a, o którym oczywiście był odcinek i losowanie VIP-a odbędzie się w niedzielę, bo w sobotę będę pijany, bo idę na wesele.
20 minut. O, ty alkoholiku pijaku jeden ty.
Znowu.
Znowu. <laughs> Drugie w tym miesiącu.
Czemu masz tego? Nazwę masz serwer X2, a na X5 grasz? Dobra, włączę podwórko. Postrzelać sobie.
Jest na 720 zmienione, zbanowani z 1080, więc naprawdę musisz mieć...
A co daje VIP w ogóle na X5?
Co?
Co daje VIP na X5?
Full staffa, nie?
Full staffa. Dodatkowo teraz prowadzimy, że będzie mógł 3 claimy mieć na samochodzie.
Dead za wiem.
Aha.
Będzie mógł mieć 3 pojazdy.
O, to jest.
Więcej home'ów.
Dead.
I jak Radkowi się będzie chciało, to będzie się...
Dead.
No Deto? O kurwa, ktoś do mnie strzela.
Zabij.
Albo on mnie zabije. To jest bardziej prawdopodobne. To jest mojego skilla.
Easy.
Strasznie ciszy mi mikrofon.
Tak, wyjebasz.
Dostał.
Z2.
Drugi raz. No kurwa, jeszcze nie. Leży! Zrewanżowałem się. Ta osoba mnie zabiła na początku serwera. Dziękuję. Taki był mocny. Crafting sobie zaraz postawię. Zabijemy to. No giń. <laughs> No zgiń! Skóra, dobra. Szybko crafting. Zrobimy sobie plecak, żeby to wszystko zebrać. Cyk, cyk. Sobie sznurki.
O Jezu, już ktoś tu strzela. W pobliżu. Kurde, chciałem pobiec na hangary, mówię, będę pierwszy na bambikowni.
Jestem.
Teraz tak, buty przede wszystkim.
Ja ich teraz do bazy nie wpuszczę. Będę się starał.
Kogo?
No ludzi, bo odjebałem manianę na klasyku, nie? Bo gościu wbił do bazy, amator go wpuścił, nie?
No.
I kurwa zajebał mnie gościu, ja się w totemie odrodziłem, nie?
No.
I on, widziałem, że amatora zbierał i ja otworzyłem totem, zamknąłem jeszcze i chciałem skrzynkę otworzyć.
Otworzyłeś... A on w las.
I zamiast skrzynki otworzyłem totem, no.
I otworzyłeś drzwi.
A człowieku zebrałem w 2 dni 5 deto. Sam.
To ładnie.
No na klasyku. Dobra, ja wchodzę na hurta. To jest S2, tak?
Mhm.
Mm. Tu są homy, wszystko, tak? To gitara.
Mhm.
Tak. Fryzura. Czapka, czapka. Robimy jeszcze czapkę. Dzięki Slenderman69 za followa. Dobra, zbieramy wszystko i spierdalamy na hangary.
Masz już bazę jakąś?
Nie. Ale mam już ciuchy!
<laughs> Najważniejsze.
Ubrałem się. O kurwa, już ktoś tu strzela znowu.
Zaraz tam partner wejdzie i powyjaśnia.
Ej, słychać mnie na Twitchu, czy nie?
Jest!
Bo ja mam problem z kobietą. Może ktoś ma taki sam. Nie wiem, co zrobić.
Z kobietą?
No.
W ciąży jest? Z tą czarną czy tą blondynką?
Z blondynką.
To ci nie pomogę.
<laughs> Chce do mnie przyjść na noc, nie?
Apolin? Tak. No.
I nie wiem, co mam zrobić.
To zaruchaj.
Bo ona jest panną lekkich obyczajów.
Wiesz, że to wszystko będzie na YouTubie.
I to jest, i ona jest brzydka, nie? Ale dobrze, że ona cię nie, dobrze, że ona cię nie ogląda, nie?
<laughs>
Ale że to chyba moja koleżanka, bardzo dobra wręcz, to chyba ją przygarnę, ale będę spał na kanapie.
Mhm. Ja się wyłączę telefon, bo dzwoni do mnie tata.
Nie ma.
No, giń. Zostałeś już tyle razy, że powinieneś zginąć. No, leżysz.
Człowieku, jak gościa pizgłem 6 razy z pompy i nie zdechł szmata.
Leży już, spokój był. Posprzątany. Już mam, kurde, ciekawe ile niesławności.
Ja już mam Infinity, jeszcze nie weszło. Bo już mam.
Jak hangar, no wredna świnia!
Jaka szuja. Pan na lekkich obyczajów śmieją się kurwa na tym, na Twitchu.
<laughs> No, no niestety tak bywa, nie? Raz pęka serce, raz prezerwatywa. Ej, gdzie wy jesteście?
W twoim przypadku to i to.
Teraz
Na hangarach. Tepnijcie do mnie, to będziemy na hangarach, to będziemy już do przodu do kuli.
No to czym ja mam ich? No tepnąć tepnę, ale no to czym mam ich zabić?
Kit starta. Kit start.
Łuk!
Kit start.
Ukośnik kit start.
Masz kit starta. Nie jaka to jest.
A, no i gitara, dobra, już tepam.
Jest do 720p stream. Ty tu biegniesz do mnie? Dobra, ty jesteś czarny.
Tak.
Tak, ja się tepam.
Dobry. Żarcie sobie zjem, bo głodny jestem.
Mi zimno, człowieku.
Jak ktoś tu jeszcze jest! Ktoś skacze tu.
Dobra, ja tepaj mnie, tepaj, tepaj, tepaj mnie.
Ja strzelam chyba teraz.
Już, dobra, wpierdzielamy.
To na ulicy. Nie typek ulicą zabić.
Dobra, najadłem się. Ty z kimś walczysz z łukiem?
A, jakiś typek na ulicy.
No, na respie biłem się.
Kurwa, dziki mnie zabiją.
Gdzie? To ty? To dawaj.
Ta, to my tu jesteśmy.
A gdzie się strzelają? Gdzie nas biją? To ja ich wyjaśnię.
Tam za mną by. Coś strzela, ale dziki mnie zabiją.
Na drogę wybiegnij.
Jestem.
Na drogę? Ej, zimno mi, gdzie jest chuj?
Wypuść go na drogę. On strzela, tak czy ty?
Tak, ja jestem
Przy dziku kto jest? On ma plecak.
Nie, dzik bije.
No.
On ma plecak.
Kto ma plecak?
Ten koleś. Do zabicia. Ja mam całe ciuchy.
Bany dziki mnie zabiją.
Kurwa, jebany dzik.
Dostał raz chyba.
Wykurwy.
Nie wiem, co to jest, ale kurwa nie mogę go trafić.
Jeszcze. Lagi straszne jakieś. Bo ja mam. Pokemon jakiś.
Bo ty nie wierzę. Cóż za Pokémon tej. To i z buta mam tu dymać?
No nie wiem, ja teraz kurwa uciekam, bo nie chcę stracić hitów.
To możesz na...
Pierdolę. Linę pozbieram.
Czarny here jesteś.
SP.
Czarny.
No to SP.
Psi dydu. Ja też, ja cię nie widzę.
To długie jest.
Powiedz, jak się live skończy, to wam opowiem dalej, nie?
<laughs>
<laughs>
Leży!
Awansy.
O kurwa, trzy dziki!
Mnie te dziki po HP zbiły, nie?
No mi tak samo, mnie dziki zabiły, a nie on.
Dwa.
Trafił raz w klatę, a to jeszcze mnie dziki zabiło.
Ktoś tu łuk napina.
Nie ja.
Dobra.
W noc idzie. Będzie się robić.
No zimno będzie.
Chciałbym, ale nie mogę dać dostępu do video quality, bo to jest po prostu dawane automatycznie, jeżeli ma się powyżej 40 osób oglądających chyba, coś takiego.
Ilość widzów może. To nie 50?
Czy 50, no właśnie. Więc widzicie, przykro mi.
To tego, to i wtedy się zmieni.
Nawet jakbym chciał, to nie mogę.
Twitch ustawił już.
O kurde, zimno mi.
No i tu mogę drewno zbierać 25 sztuk.
Aj. Siema Kuba. Witam wszystkie 14 osób na streamie. I chłopaki, mam kurwa 3, 4, 3,5 staka drewna z ludzi.
O kurwa.
<laughs> Więc idę budować bazę.
Bursztyn masz jakiś? Mam dwie.
Snajper też się sprzedał?
Co?
Snajper też się sprzedał?
On to nie, on Sharinganem gra cały czas.
Czemu?
Nie, on Sharinganem gra cały czas. Jak kamper.
On cały czas grał. Z Sharinganem, stół do wytwarzania.
Kamper się sprzedał.
A Kamper z kim gra?
Kamper dał dupy.
On gra z Arabami.
Z Arabem.
A już to?
No to nie gra z Arabem, będzie więcej. Zbanowani jest na 720p zmieniony z 1080. A na 480 nie mogę zmienić, nawet jak, znaczy się jakbym chciał, to bym mógł, ale przez to będzie dupa, bo na tym Czekoladowski siema. No, film będzie też w niższej jakości później na YouTubie.
No i chujem wieje.
Wytwarzanie. Patrzcie, za ile musicie się tepać.
Ja mam 2 minuty. Mam wapień jak coś. I glinę mam na totem.
Ja mam 2 minuty.
Ja już kurwa beton robię.
Jak tak.
Na kuli jesteś jak?
No, już na kuli bazę buduję.
O, zielony wrócił.
Coś mnie tu łuk napina, no. A, tam jest.
Beton.
Tak,
To ty czarny weź podskocz.
Pyk.
nie, nie. Nie, nie plan.
Dobra, no muszę zrobić wyżej tu, okej. Tak. Tu. Tu. I tu na razie. I tu jeszcze na wyjście dodatkowo.
Pizgać to ci mogę matkę, śmieciu jebany.
Nie wyrażaj się brzydko na streamie.
No to śmietnik wybije, no.
No to nie wyrażaj się człowieku.
To go wyjaśnij.
Nie go wyzywam.
Nie, oni mnie biją. A ja ten, no, dam im w ryj po prostu, bo lubię to czasami dać komuś w ryj. Albo do bazy wpuścić.
I dać mu 7D to tam 6 to
Jak to? Jak oni mieli na te niki? Bo nie wiem.
Pablo miał epi i tam resztę.
O, pozdrawiam Pablo.
Lepiego i Pablo wpuściłeś, naprawdę.
No, tak.
Rip.
Ale oni wiedzieli, co robią, nie? Bo oni wychodzili najpierw na Bambika i my ich zabijaliśmy i sobie rangę przez to nabijaliśmy, nie?
No bo oni nie są tępymi graczami.
Nie jak ty.
Oni myślą. Dobra, sufit jeden, sufit drugi.
Zaraz do typeka.
Ja już tu buduję podstawę bazy.
Dwa typy na polance biegają, to tam idzie.
No biegają, to ja jestem na ulicy, chodź.
Ja skaczę po ulicy.
Kurde, deski potrzebuję.
Po ulicy?
No to idę do uciekam.
Deska.
Ja też jestem na środku ulicy, nie widzę cię.
Tak, nagrywam streama.
Opłaca ci się? Ile masz pamięci w komputerze, że tyle?
A czemu? Co?
Ile masz pamięci w komputerze?
W chuj. Aktualnie filmów, na które mam, wiesz, tak jak nagranych i w tym, i w pliku, gdzie mam dodane wszystkie, co nie?
No.
To waży już ponad 60 giga.
Akceptuj.
O kurwa.
Akceptuj.
Już, ukośnik TPA.
Bo mi zima.
Czekaj, bo kurwa mam przemarznięcie i oznaczenie własności muszę zrobić. W ogóle mam 60 glimy, 40...
Ja mam tylko 13. Ja mam bursztynek coś.
No nie mogłem wyżej tego betonu postawić pod tą maszyną.
Dobra.
A później jak już będzie klucz do maszyny, to się przerobi. Chodź tu, czarny.
Jestem.
Do środka. Ustaw odrodzenie, dobra, ukośnik, set home 1, tepaj do...
Mnie też wieje. Ja też zaraz tak.
Ty już też możesz.
Tepaj się. Już nie.
Czarny.
Ja jestem.
No ja już mogę też.
Jestem w nerwie, tepa.
Ej, kładem ktoś lata, ty.
Co?
Co, ty już?
No na bambiki, no na polance człowieku, na bambikach.
No to jak ktoś kładem lata, to może to być tylko Radek.
Może ja. Aż.
Weź otwórz.
A. O Jezu, nie wyłączył EAC. Czy mi się tylko zdaje? Albo mi się... Czekaj, wyskoczyło mi coś w konsoli? Ctrl V. Zaraz się go zapytam. A, jeszcze jestem na świecie, dobra. Ja go tu zaraz społkuję. Ale nie, EAC musi być wyłączony, więc nie wiem, czy mnie wywaliło. Dobra, już wbijam z powrotem.
Skąd tyle bursztynu?
Nie, ty przyniosę.
Oj, ze mnie... A, ty zebrałeś, myślałem, że ja zdechłem i ze mnie wypadło.
Ej, maszyny, piecyk się zrobi.
W ogóle z desek nawet tam róbcie ścianę i sufit w tej bazie na razie.
A, dupa.
No.
Dobra, już jestem, ale nie wiem, czemu mnie wywaliło. To nie był EAC, co to było?
Który tam jest zabrał?
Czekaj. Muszę zaraz.
To long to... A, z datą coś jest.
Trzymaj.
Muszę zobaczyć, co jest nie tak z klientem, może u mnie coś. O, żyje. O, dobra. Zaraz się wyjebie. W ogóle to by się przydało ognisko.
Proszę bardzo, pomyślałem.
Dobra, dobrze, pal, pal. Masz, przepalaj. Burn.
Do co ja będę się bawił? Ja się wyjebię po prostu.
Ja się spalę, nie będę się nie będzie, nie chce mi się.
Och, suficik ładnie. Pyk.
Mnie to rozwalało na tamtym klasiku.
Czarny. A, no tu jest ten jeden sufit tak chujowo, ale to się przerobi, jak tylko się zrobi tego. A, nie mam desek.
Jest chujowo. Trzymaj, leci czy co?
Jest tu trochę desek, już mam.
Moc, zebrałem.
Były w craftingu.
Ale tu nie ma.
Dobra, ja idę tam żelazo pilnować.
Niewystarczająco materiałów. Z czego ja te sufity z kamienia robię? Dobra. Idiota.
To ma strzały masz?
Dzięki łowca nobu za followa. Dobra, jest podstawa baza, robię skrzynkę.
O, nie wiem,
Do skrzynki. To jest do skrzynki potrzebne.
Ej, czerwone spizgam żelaznym kilofem? To znaczy zwykłym?
Żelazem? Tak. Zwykłym nie.
Żelazo?
Ale żelazo się przepala.
A, to co zrobię żelaznym. Będę od razu miał czerwony kilof.
Maszyny. Tu jest koszyk. Zawsze mam kurwa z tym problem.
To zrób ze 3 koszyki to od razu.
No robię.
Wow.
4.
Śmietnik jaki, no.
Dobra, styknie jak na razie.
Przynieś tu to żelazo cały do domu od razu. To ja, jak tylko się przepali, to ja zrobię już tu ognisko takie, wiesz, normalne.
Nie, zrób taki ładny ten, no, kominek. No bo, ładnie wygląda.
Pierdziele jakieś kominki.
Ile masz tego żelaza tam?
No przepala się ponad setka.
9. 120 przepala, 9 przepalone.
Nie wiem, gdzie.
Dobra, to co się przerobi, to na razie skrzynki muszę gdzieś...
A co chcesz zrobić z tego żelaza?
<sighs>
Kominek.
No to jest.
Daj, postaw skrzynkę.
Uda mi się to postawić? No próbuję. Ale widzę, że to się odbija.
Tu wam wyrzucam kominek, nie? Że...
No. Jest skrzynka, dobra, jedna, druga, trzecia, czwarta. Dawaj to żelazo i tu rób... Co zrobiłeś kominek? No. Pal to, kurde, bo zimno i przynieś stamtąd węgiel i ten.
Przyniosę.
Gdzie jest ten? Skrzynki.
Tam leżą.
Zapalaj tu czarny.
Proszę, człowieku.
A gdzie macie?
Ale żeś też postawił w takim miejscu, gdzie mają być jeszcze jedne drzwi.
Weźcie bursztyny, jak możecie.
Przebuduję.
Wsadźcie.
A po co?
No weź, żelazną siekierę sobie zrobię od razu.
Kilo najpierw. Mi kilo teraz jak masz.
Mam, wszystko.
Deto ma?
Nie no, już taki był w chadzie, to nie.
Możliwe, ja tak znalazłem to.
O, ja też przecież wbiłem do gry i miałem od razu, nie czarny?
No.
Dobra, kill off.
Mi też zrób kilo.
To żelazo.
Czekajcie, ja bym się jakoś ubrał, nie? Bo mi wieje zimno.
No i trochę za dużo jeden.
Jeden.
Anulowałeś?
Tak.
Dobra. Dobra, to odkładam do... Zrób sobie siekierę jeszcze zaraz i ten. I wszystko do skrzynek odkładam. Odkładam wszystko do skrzynki i idę się pizgać.
Jakieś strzały? Co ci zrobił?
Czerwone teraz szybko musimy zrobić.
Ja idę za poszedłem.
O, owrągi gdy ktoś posadził.
Ja za siebie.
Dobrze.
Czekaj, strzały mam.
Jest żelazo i drewno.
Czerwone i poczekaj, potrzebny nam jest kamień. Glinę mamy wystarczająco. Chyba ile mamy gliny?
Nie wiem, nie widzę.
Powinno być w chuj, zobacz gdzieś tam. Jezu, no plujka i zwykły łuk, nienawidzę takich sytuacji.
Baba, nie no, big one.
Ej, czekajcie moment.
Dwie...
Materiały, wyposażenie.
No jeszcze dzik. Nie no, dawaj siekierę. Leżysz. Tłuszcz, skóra. W ogóle jak ktoś chce, to skórę mam na ciuchy.
O, to jak możesz, to przynieść do bazy.
Masz. Rzuciłem przed bazą 35 czarnemu.
To czarnego przynieś.
Zaraz podniosę.
No nie mogę trafić dzika.
Weź to. Chcesz plecak?
Weź mi też plecak. Tak.
Bierz.
Zobaczcie, ile tam jest gliny na kominek potrzebny. Na kominek. Nie, na piec potrzebne.
20 na pies. Mamy 50 gliny. To jest styknie.
No dobrze.
Tu żelazo, a żelazo mamy.
A jest jeszcze ten, skóra?
O Jezu, VIP mnie goni! Kurwa, VIP przed chatą na kuli. Kamyk...
VIP?
Tak, no kaczorek, zabijcie go!
To jest strony, nie widzę go.
Przy ulicy, na środku, naprzeciwko kuli.
Widzę, widzę. Biję go dziki, może go zabiję.
Wszystko go bije. Ma niesławność, jak wypadnie pompa, będzie beka. Wyrzuć kilka strzał, wyrzuć kilka strzał!
Dostał. Dostał dwa razy. Ja mam 3 strzały już.
Potrzebuję... A, to z mojego... Zebrał mi...
Rzuciłem po drodze.
Może mnie nie zebrał, czy mnie zebrał? Zaraz zobaczę.
Kuli chyba bieg.
Do kuli wbieg?
Chyba ja. No.
To wal go.
To biały poszedł. Chyba się tam, nie, do domu się tepnął.
Jest w kuli?
Szynka jest w kuli, weź Deto przyniesie.
No, to wziąć?
Weź tą szynkę w kuli, to jest.
Padnę chyba.
Czerwona aksa?
To ty jesteś tu... Daj mi strzał jakieś.
Rzuciłem gdzieś po drodze.
Czarny.
Czekaj, już gdzieś rzuciłem. Tam jest.
10 ammo do pompy.
Przynieś mi tu trochę strzał.
Tu weź do bazy.
Ty jesteś.
A kogo goni armię dzików na kuli?
Nie, pomóż mi.
Nie no, nie mam zamiaru.
Trzymaj strzał.
Zginiesz i tyle.
O Jezu, ile tego?
Dużo, dzięki. Duża ilość tych strzał.
Nie miałem więcej. Słowo dałem swoje.
To zrób w domu trochę.
Plujka.
Ty, 7 sekund.
A ja już biję surowce, żeby zrobić te.
No jak mnie goni 25 dzików, no.
Nasze łuki podoba się na sasquach.
Wypierdala.
Patrz.
Jezu. Dobra, nie skomentuję, jak chujową rzeczą do bicia mobów jest zwykły kilof. Siekierę mi zróbcie żelazną.
Zrób.
Bo mi się wyjebała. <sighs> Nie spodziewałem się, że mnie za... Nie widziałem na początku tego kaczoreka.
Pompą to kozak.
Co wypadło?
Pompą to jest kozak.
Nie, spierdalaj dziku, nie chcę się z tobą bić.
Szampon.
Czerwony i idę sobie dalej.
Ej, nie ma drewna chyba, nie?
Musi być, w ostatniej skrzynce.
A.
I te plujki kurwia, nie? Bo tym łukiem to jest masakra z nim. A strzały lepiej.
Chce ktoś strzały?
Powiedz, zostaw w bazie.
Zrób mi zestak.
Mi też mam powiedzieć, ale zostaw w bazie mi, ja wezmę. Idę się ubrać do was.
No giń.
No ja też muszę się ubrać.
No. Zrobiliście mi siekierę?
Tak.
Dzięki.
Wrągi wyrosły.
No stój już, plujka, stój. Dziękuję. Zbierz owrągi i od razu przy ognisku zrób skrzynkę i tam je wrzuć. Żeby się paliło ognisko.
W workbenchu mam.
Nie no, skrzynka lepsza, bo więcej miejsca.
Ale siekierę.
A. Z tam z dzikami walczę.
Ja. Już mam szary ekran. 40 skóry, pięknie, zrobię sobie lepszą koszulkę.
Ja mam 60 też zrobię.
To ja mam moje jest 25 w bazie, więc...
Ja mam w ekwipunku 62.
Ja mam 62 też.
A to starczy mi. Wystarczy mi tak na lepsze.
60.
Dzięki za siekierę. Siekiera. Teraz tak. Maszyny. Co jest potrzebne na piec? Żelazo.
21 i
Przepalajcie żelazo.
Jest przepalone 20 parę w tym.
Czemu się nie przepala? No ale to się musi przepalić wszystko.
Dobra, czekaj, materiały.
Musi być 50. Sznurek właśnie. Zrób więcej, bo ja potrzebuję na ciuchy też.
No ja też.
Dobra. Wyposaż... Plecaki! Kto robi plecaki?
No nie wiem, no kliknąłem, misklik taki.
Macie ciuchy?
Cyk, dziękuję.
Dwa razy.
Jak ktoś chce, to może to założyć. <laughs> A żeś się ubrał! Dobra. Tak, tu jest wszystko, to wezmę.
Buty.
Trzeba się najeść, to już nawet owrągami. Owrągi macie przekurwa przepalać.
Ja. Zróbmy też szynkę. Gdzie jest szynka?
Dobra, no to 30-minutowy odcinek, to by było na tyle. Pożegnajcie się chłopaki z YouTube'em.
No. A w następnej części moja dalsza opowieść, nie?
Na razie.
See you later.
No.
<laughs>
Czekajcie na to.
No. Więc trzymajcie się wszyscy, jak wam się podobało, zostawcie lajka i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Gdzie jest drewno zajebałem?
I subujcie.
O, i lajkujcie.
Gdzie suba?